Taki dziwoląg. Stopka do obszywania dziurek, nieodłączne wyposażenie niemal każdej maszyny do szycia, czy to mechanicznej, czy komputerowej. To oznaka, że ten właśnie odcinek dzisiejszego filmu będzie poświęcony obszywaniu dziurek. Wielokrotnie pytacie i jako jeden z powodów wyboru konkretnej maszyny stawiacie, bo ona ma automatyczne obszywanie dziurek, a ta ma półautomatyczne, a ta ma komputerowe i ma kilka rodzajów. Co to właściwie znaczy i jak do tego tematu podejść? A przede wszystkim, czy warto w pierwszej kolejności sugerować się tą właśnie cechą maszyny? Przedstawiać tych maszyn nie trzeba. Przede mną Singer z serii Heavy Duty, to jest model 4423, tuż za nim 4411, to będzie przykład maszyny z półautomatycznym obszywaniem dziurek, a jeszcze bardziej w tle Janome DC6100 jako przykład komputerowej maszyny, która też taką funkcję oczywiście posiada. Na starcie na przekór troszeczkę zaczniemy od automatu, ponieważ mimo wszystko chyba najwięcej jest maszyn z automatycznym obszywaniem dziurek. No i co trzeba zrobić, żeby w ogóle do tematu podejść i tematu gryźć? Oczywiście przygotować na dzień dobry materiał. Przygotowanie materiału będzie polegało na tym, że nie możemy zapomnieć o jego usztywnieniu. Flizelina, czy też podkleić, jeżeli macie podklejaną, czy też jeżeli macie papierową pod ręką, to podłożyć po prostu i przypilnować, żeby ten materiał był po prostu usztywniony, ponieważ dziurki obszywają się dość gęsto. To jest gęsty ścieg, więc jeżeli materiał nie będzie usztywniony, będziecie mieli problemy, pętlenie, supły, wciągnięcie materiału, to wszystko się może zdarzyć. To wszystko zdarzyło się mi, jak robiłem to po raz pierwszy, więc wiem, przed czym przestrzegam. Usztywniamy materiał, numer jeden. Numer dwa, zanim przejdziemy jeszcze do ustawienia, oczywiście ściegów, musimy założyć odpowiednią stopkę. Stopkę, czyli zdejmuję stopkę uniwersalną i zakładam stopkę do obszywania dziurek. Zanim to zrobię, zwracam uwagę sobie na jedną rzecz. To jest stopka regulowana i zdecydowana większość stopek, które obszywają w cyklu automatycznym dziurki, będzie miała takie miejsce na co? Na guzik. Po to, żebyśmy sobie włożyli nasz guzik, na który chcemy obszyć dziurkę, docisnęli sobie spokojnie tutaj tą stopkę. Dzięki temu maszyna złapie ten wymiar guzika i obszyje taką właśnie dziurkę, na jakiej nam zależy. Pozostaje mi takie jakby wpięcie stopki i tutaj taka mała podpowiedź. Nie wiem, jak Wam idzie tutaj takie bawienie się z nitką. Ja jestem facet, mam takie ręce, jakie mam, więc wolę na początku już przewlec sobie nitkę przez ten otwór. I to jest tak jakby takie wspomaganie, ponieważ w momencie, kiedy założymy tą stopkę i wepniemy ją już na swoje miejsce, tego miejsca, jak widzicie, pod stopką jest oczywiście niedużo. Ja wolę to zrobić najpierw. Mamy górną nitkę, dolna nitka na miejscu. Możemy już podłożyć materiał.
Na materiale, gdyby mi zależało na idealnym tutaj idealnych odstępach pomiędzy dziurkami, to oczywiście naniósłbym jeszcze sobie pisaczkiem znikającym miejsca, w których powinienem zaczynać taką dziurkę. Na potrzeby tutaj filmu nie muszę tego robić, natomiast pozostaje ustawienie maszyny. Jest kilka parametrów, na które musimy zwrócić uwagę. Pierwszym i tak jakby od którego powinniśmy zacząć, jest ustawienie odpowiedniego ściegu. Ten ścieg oznaczony jest w taki sposób, nie różni się to na większości maszyn, to jest właśnie taki symbol dziurki i coś takiego musimy ustawić na maszynie. Ważne, jeżeli kończycie szyć dziurkę i chcecie zaczynać następną, zdecydowana większość maszyn będzie wymagała tak zwanego restartu, czyli jeżeli zakończymy cykl przed uruchomieniem następnego, przejdźmy na zwykły ścieg i wejdźmy z powrotem na dziurkę. To jest istotne, to jest bodziec dla maszyny do tego, żeby wiedziała, że szyjemy następną dziurkę od początku. Druga rzecz, którą musimy ustawić, to jest długość ściegu i tutaj również mamy ten symbol dziurki, nieco taki po łuku, ale to tam po prostu między 0 a 1. To jest długość ściegu odpowiednia dla obszywania dziurek. I teraz czy bliżej 0 czy 1? Czy ma to znaczenie? No, owszem, mamy. No tu ustawimy na mniej więcej na środek, ponieważ mamy taki średni materiał, natomiast jeżeli materiał będziecie mieli dość gruby, pamiętajcie, żeby jednak bliżej jedynki tutaj troszeczkę tą długość ustawić, natomiast jeżeli będziecie mieli cieniutki materiał, to można tutaj robić bliżej zera, czyli ten ścieg może być nieco bardziej gęsty. Natomiast ostatnim parametrem jest jeszcze szerokość. Zdecydowanie zaleca się tutaj wybranie największej szerokości, z którą może szyć maszyna, wtedy ta dziurka wychodzi po prostu najbardziej estetycznie. To są ustawienia maszyny. Natomiast co nam zostaje? Zostaje nam chwycić, położyć stopę na pedale i rozpocząć szycie. Czy aby na pewno? No nie do końca. Maszyny z automatycznym obszywaniem dziurki, tak jak widzicie, mają ten guziczek i mają taki bolec tutaj, który daje sygnał maszynie, kiedy zawracamy. Żeby mógł dać sygnał tej maszynie, musimy znaleźć taki oto instrument tutaj, który opuszczamy. Opuszczamy do końca. Czasami ten koniec jest dalej, niż nam się wydaje. I też Singery nie znalazły się tutaj przez przypadek, ponieważ w zdecydowanej większości modeli wystarczy tą dźwignię opuścić, natomiast w Singerze i jeszcze w kilku modelach maszyn trzeba jeszcze dokonać takiego ruchu, czyli pchnięcia tego języczka tutaj w stronę tyłu maszyny. Tak przygotowaną maszynę możemy po prostu uruchomić. Czy wszystko jest gotowe i czy wszystko jest ok? Zaraz zobaczymy. Przypominamy tryb automatyczny, zwany także jednostopniowym, czyli odpalenie maszyny, wciśnięcie pedała. I co robi maszyna? Ja przytrzymuję troszeczkę tą nitkę z lewej strony, żeby jej nie wciągnęło. Maszyna dostała teraz sygnał, żeby zawrócić.
Wykonała kilka wkłuć w miejscu. O, bardzo szybko się to zadziało. Cały cykl nastąpił, czyli zaryglowała, powędrowała sobie do góry, obszywając lewą stronę, zaryglowała górę, bo w międzyczasie dostała sygnał od naszej dźwigni, że ma zawracać, więc rygiel powróciła, zrobiła kilka wkłuć w miejscu. Można to uznać już za zabezpieczenie ściegu, ale jeżeli chcecie być bardzo dokładni, to możecie jeszcze ustawić po prostu ścieg stebnowy, długość 0 i wykonać 4 do 5 wkłuć w miejscu, po to, żeby ten ścieg został zabezpieczony. No i zobaczcie tak jakby jak to wygląda. Pozwolę sobie podnieść igiełkę. Obcinamy jedną, drugą nitkę. No i mamy efekt. Bardzo ładna dziurka obszyta właśnie w taki sposób, proszę bardzo, równiutko. Jeden cykl, czyli dziurka automatyczna, bardzo popularna właśnie nazwa dziurka automatyczna. O tym, czy to faktycznie trzeba nazywać automatyczną, czy jeszcze nie do końca, powiemy zaraz. Tak wygląda to na przykładzie maszyny Singer 4423. Jeden rodzaj dziurki, dziurka bieliźniana. Tutaj nie wybieramy więcej, bo nie możemy. Maszyny mechaniczne nie dają nam wyboru. Musimy stosować tylko i wyłącznie jedną dziurkę, ale zasadniczo fantastycznie, że w ogóle taka możliwość wyszywania jest. Biorę teraz przed siebie Singera. Model 4411. On ma kilka różnic w porównaniu z wyższymi modelami tych właśnie tej serii Heavy Duty. Jedną z nich jest właśnie to, że posiada półautomatyczny system obszywania dziurek. I teraz co to znaczy półautomatyczny? Nie będę Wam już pokazywał, jak wygląda stopka. Ona jest bardzo podobna, z tym, że oczywiście nie ma tego miejsca na guzik. Tryb półautomatyczny, czyli inaczej czterostopniowy, polega na tym, że po każdym fragmencie obszycia, czy to po ryglu, czy to po ściance, musimy po prostu przełączyć pokrętło zmiany ściegów w odpowiednie miejsce. No i teraz chcąc zacząć szyć, i tutaj jeszcze jedna ważna, wtedy nie zaznaczałem początku, teraz powiem, że nie zaznaczam, ale nie zaznaczam początku oraz końca dziurki, ponieważ tutaj to my decydujemy, jaką długość ma dziurka i to my musimy w odpowiednim momencie zatrzymać maszynę po to, żebyśmy mogli zmienić ten ścieg i oprzeć w następny jej fragment. Przytrzymuję znowu nić w ręku. Nie powiedziałem więcej o tym w poprzednim przypadku, więc skupię się na tym nieco teraz. Nitka potrafi gdzieś tam uciekać, potrafi przedostać się pod igłę i po prostu nieco nam popsuć widok tej dziurki, a więc przytrzymujemy, szczególnie na starcie pracy z dziurką, czyli na początku obszywania, przytrzymujemy ją z lewej strony, delikatnie odciągamy po to, żeby nie dostała nam się pod igłę. No i co? Ustawienia. Tutaj już mam ustawioną największą szerokość, mam ustawioną długość właściwą, ale czas jeszcze ustawić odpowiedni ścieg. Jak widzimy, jedyneczka jest tutaj. Wniosek z tego, że najpierw będzie ryglowany dół. Pamiętajmy, że to my decydujemy, kiedy zaczyna i kiedy kończy, czyli Kilka wkłuć dla rygla. Jeżeli już zaryglowało, szukamy dwójki. Dwójka jest w tą stronę. Pamiętajmy, żeby igła była w górze, najbezpieczniej. Mamy dwójkę. Co zrobi maszyna teraz? Obszywa sobie bok. Jak daleko pójdzie? Tak daleko, póki będę trzymał oczywiście wciśnięty pedał. Dajmy na to, że chcę taką długość dziurki obszyć. Podnoszę igłę. Wracamy do tego ustawienia, ponieważ jest tutaj też numer 3. Kilka wkłuć dla zaryglowania góry. Wracam igłą do góry. No i czwórka. Jak wiadomo, to jest ostatnia ścianka, więc powinniśmy zjechać. Tylko pilnujmy też tego miejsca, w którym nam się nasza dziurka zaczyna, bo to musimy już idealnie zatrzymać, żeby nie wyjechać po prostu poza miejsce, w którym zaczynaliśmy. I ponownie ścieg stebnowy i kilka, możemy to nawet zrobić tutaj w tym przypadku ustawiamy ścieg stebnowy na długość 0. Dajmy mu kilka wkłuć po to, żeby po prostu zaryglować sobie ten ścieg, żeby on nam się nie pruł. Odcinamy i spójrzmy, jaka jest różnica, poza tym, że nieznaczna w długości, ale też nie skupiałem się, żeby te dziurki były idealne. Jedna i druga dziurka bieliźniana świetnie obszyta, bardzo ładnie, za dużej możliwości regulacji tutaj nie trzeba będzie robić, natomiast trzeba pamiętać, że jeżeli lewa od prawej będzie się nieco różnić, jeden ścieg będzie gęstszy, drugi troszeczkę rzadszy, to też na maszynach jest specjalne pokrętło do ustawiania tutaj gęstości i wyrównywania tych dziurek. No i proszę bardzo, czym się różnią? Prawie że niczym na oko. Odłożę teraz jeszcze tą maszynę i zaprosimy nieco bliżej Janome DC6100. Tutaj jest również ścieg już ustawiony. Stopka jest troszeczkę bardziej masywna, już ma tutaj metalowe elementy, ale też na tym się nie będziemy skupiać, bo to oczywiście w zależności od jakości już maszyny i jej akcesoriów, to tak to będzie wyglądało. Też ten języczek, co najważniejsze, jest opuszczony. Wrócę jeszcze do Singera 4411 i wspomnę tylko, że oczywiście tam nic nie opuszczaliśmy. Tam maszynie dawaliśmy sygnał po prostu, pilnując, w którym momencie przeszycia jest i kiedy powinniśmy skończyć, czy też po prostu zrobić następny etap obszywania. A teraz, jeśli już ktoś zwróci uwagę, że podział na automatyczne i półautomatyczne jest niepełny, to można powiedzieć, że faktycznie, jeśli chodzi o automatyczne obszywanie dziurek, to dzieje się to na zaawansowanych maszynach, modelach maszyn komputerowych. Tutaj wybrałem ścieg numer 20, to jest dziurka taka tutaj z zaokrąglonymi końcami, nie taka bieliźniana, już wybrałem nieco inną. Co najważniejsze, zobaczcie, przy wyborze ściegu numer 20 automatycznie oczywiście maszyna narzuca już pewne parametry, które jej zdaniem są optymalne, które zostały zapisane w pamięci maszyny, dlatego nie musimy już pamiętać o niczym więcej, tylko o opuszczaniu tego języczka, którego symbol wyświetla się również tutaj właśnie na wyświetlaczu. I języczek mamy opuszczony, nic się nie zmienia. Warto przytrzymać z boku nitkę po to, żeby nie dostała się pod igłę w trakcie szycia. Zmniejszę troszeczkę prędkość. Tutaj guzik nie jest wybrany. Zrobię troszeczkę większą tą dziurkę, żeby była dobrze widoczna, podobnie jak poprzednio. No i pozostaje mi wciśnięcie przycisku start stop w tym przypadku, ponieważ nie mam podpiętego rozrusznika nożnego. No i zobaczymy, co się stanie. Przede wszystkim widzimy, że zaryglowała, idzie sobie w jedną stronę już ta dziurka. Dostaję bodziec za momencik, żeby zawrócić. Szyję sobie ściegiem stebnowym i też zobaczcie, że najpierw podszycie stebnowe, a później dopiero taki gęsty zygzak na koniec. Więc tak naprawdę tutaj super fajna jakość tej dziurki. No i na koniec po zaryglowaniu co mamy? Mamy, jak widzicie, taki już kompletny rygiel z zabezpieczeniem ściegu i przede wszystkim sygnał dźwiękowy. Dziękuję, skończyłam, tak? Więc wystarczy wcisnąć po prostu obcinanie nici i w automatyczne, takie prawdziwe automatyczne obszywanie dziurki właśnie zakończyliśmy. Inny rodzaj dziurki to nie jest już bieliźniana, tylko taka zaokrąglona, no ale też zobaczcie, o właśnie, tutaj trzeba, to jest przykład, dlaczego warto przytrzymać mocniej jeszcze odciągniętą nitkę, żeby tutaj nie mieć takich historii. No ale zwróćcie też uwagę, jak mało pracy wykonaliśmy tutaj na maszynie komputerowej. To jest wybór ściegu, założenie stopki, opuszczenie. Nie dbamy tak naprawdę o nic. Oczywiście te parametry możemy regulować dowolnie. Natomiast zalecam przynajmniej na starcie zdać się na producentów i to, co zalecają. Na maszynach komputerowych to, co się zaleca, to widać. Na maszynach mechanicznych wystarczy zajrzeć do instrukcji obsługi. Fragment mam tutaj wydrukowany akurat od Singera 4423. Wszystko krok po kroku, łącznie z zaznaczeniem kredą momentu startu, ustawieniem wszelkich pokręteł, gdzie włożyć guzik, jaką dźwignię opuścić i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest wytłumaczone, a nawet wiele więcej, bo jest tutaj nawet informacja o obszywaniu dziurki na guziki na materiale elastycznym, czyli z użyciem dodatkowego sznurka, czy też kordu, bo takie do tego stopki również są przystosowane i możemy jeszcze wszyć tam sznurek po to, żeby się ten materiał nie rozciągał. Wszystko jest na zdjęciach, wszystko jest opisane i tak to właśnie wygląda.
Czy jakieś ograniczenia na maszynie? Jasne, ponieważ jak widzicie takie stopki, one mają konkretną wielkość. To nie jest tak, że możemy sobie obszyć dziurkę dowolnej wielkości. Tutaj jest to dziurka do 2,5 cm i tak też będzie w tych trybach automatycznych. W półautomatycznych to jest też około tyle. Natomiast pamiętajcie też, że poza takimi standardowymi stopkami, które są na wyposażeniu maszyn z reguły, są też stopki do długich dziurek. Jeśli mamy ogromne guziki albo fantazję uszycia po prostu bardzo długiej dziurki, możemy w każdym stopniu maszynę nieco bardziej oszukać i po prostu zamontować stopkę do długich dziurek, wyszyć taką dziurkę jak chcemy, nawet i nie wiem, 5 i 8 cm, ręcznie dać sygnał maszynie, że ma zawrócić i wszystko tak naprawdę będzie po naszej myśli. Tak więc można pokombinować i zrobić tak naprawdę co się żywnie podoba. Tyle o obszywaniu dziurek. Był też film poświęcony o regulacji, jak regulować takie dziurki. Jeżeli macie z tym kłopot, to też warto odnaleźć taki odcinek. W nim dogłębnie rozpracowaliśmy, gdzie regulować, których śrubek szukać i co zrobić, żeby ten ścieg, żeby ta dziurka była równa. Pytania do filmiku, pytania o obszywanie dziurek półautomatyczne, automatyczne czy superautomatyczne? Po prostu piszcie pod filmem. Ja się tymczasem żegnam, życzę przyjemnego dnia, tudzież popołudnia. Do zobaczenia następnym razem. Paweł Maksym, Maszynosfera. Przyjemności. Cześć.